You like to have fun in the sun, do an L P S. You're just like, whoa, are you? What you wanna do? There's a little pet shop perfect for you.
Dobra, mam tu składniki, żeby zrobić ulubione łakocie pet shopów. Ojej, króliczku, robi się późno, a ja muszę jeszcze przygotować kostium na dzisiejsze przyjęcie zwierzaków bliźniaków. Cóż, naraz można robić tylko jedną rzecz, więc najpierw przygotuję kostium, a potem zajmę się przysmakami. Zgoda? Zgoda!
Dobrze, zwierzaki. Wszyscy wiemy, że Blythe nie zdąży wyrobić się z kostiumem i z łakociami.
Co możemy na to poradzić?
Możemy wziąć się do roboty. Pomożecie mi? Tak! Dobrze, koledzy. Na pewno razem uda nam się zrobić coś przepysznego. Dodaj cukru, Złotopałanko. Mała krówko, dasz trochę mleka? Może zaczniesz mieszać, kangurku? Proszek do pieczenia, kotku. Oczywiście potrzebujemy także mąki. Brakuje nam tu jeszcze jednego składnika, żeby było naprawdę pyszne.
Hej! Wiem, co powinniśmy dodać, żeby smakowało niesamowicie. Pysznego banana!
Pyszną marchewkę!
Bananowe babeczki są najlepsze!
Ciasto marchewkowe jest lepsze.
Banany są bardzo słodkie!
Ciasto marchewkowe.
Bananowe babeczki!
Zdecydujcie się! Mamy mało czasu! Co się stało? Wszyscy są cali? Ojej! Wspaniałe ciasto marchewkowe! I będzie idealne na przyjęcie małych zwierzaków bliźniaków, wiesz, króliczku? Dobrze, chodźmy! Do zobaczenia później, maluchy!
Nie martwcie się, mamy tutaj coś poza ciastem.
Tak?
Naprawdę? Najsmaczniejsze ze wszystkich bananowe babeczki. Dla ciebie i ciebie i ciebie. Nawet dla kakaku. Juhuhuhu!